Panów z granicy, z ruchu obrony granic i wywieźć ich po prostu.
Fundamentalne pytanie, na które nie dostaliśmy odpowiedzi, to jest, ilu imigrantów z Niemiec jest przekazywanych przez stronę niemiecką do strony polskiej. Znaczna część e, tych nielegalnych imigrantów po wystawieniu im decyzji o tym, że mają opuścić kraj, jest puszczana wolno.
Pozdrawiamy, panie marszałku.
Niektórzy z nich dostają dyspozycję, że mają się stawić w placówce Straży Granicznej, pokazać tam raz na tydzień. Jak dzisiaj usłyszeliśmy, nie wykonują tego obowiązku.
Że Niemcy wam podsyłają, a wy robicie tutaj za taksówki? Macie honor chociaż? Macie honor?
Grzegorz Braun ma pięć, prawie pięć i pół procent poparcia. Zaskakuje to panu, że człowiek, pana, że człowiek o poglądach antysemickich, prorosyjskich, antyukraińskich.
Powiem wam, że jestem strasznie zadowolona. Wróciłam z rzęs, o których wam dzisiaj mówiłam, i powiem wam, że wyszły bosko. Aż nie mogę się napatrzeć. Myślałam, że spędzę sobie resztę dnia w dobrym humorze, przygotowałam sobie winko na wieczór i już miałam się relaksować. Ale oczywiście rzeczywistość nie mogła znieść, że wszystko jest tak dobrze i uznała, że wykorzysta naszą wspaniałą polską politykę, aby go popsuć. Jesteście na kanale A to Ciekawe. A dzisiaj serdecznie was zapraszam, żebyście zobaczyli, co dokładnie tak bardzo zepsuło mi humor. Ale zanim zaczniemy, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to w trakcie najbliższego deszczu wiatr zwieje wam parasolkę. Zostawione? Jeśli tak, to lecimy z tematem. Dobrze wiemy, że na naszej scenie medialnej nie ma za dużo dobrych dziennikarzy, a nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że jest ich jak na lekarstwo. Jeśli ktoś kazałby mi wymienić jakiegoś dziennikarza z krwi i kości, to do głowy wpada mi tylko Rymanowski, który jest niejako niedoścignionym wzorem tego, jak powinno się prowadzić programy publicystyczne. Po drugiej stronie barykady są osoby takie jak Dobrosz Oracz czy pani Wysocka-Schnepf, które świetnie pokazują, dlaczego Polacy nie szanują naszych mediów i uważają, że telewizja i radio to czysta propaganda. Ale oczywiście to nie wszyscy dziennikarze. Są też osoby takie jak pan Terlikowski, którego uważałam za dobrego dziennikarza, któremu jednak zdarzały się czasami różnego rodzaju wpadki, jak na przykład wtedy, kiedy podczas rozmowy z Szymonem Hołownią oczerniał Grzegorza Brauna.
Nie wiem. Co z tego wyjdzie, nie wiem.
Według naszego sondażu Grzegorz Braun ma pięć, prawie pięć i pół procent poparcia. Zaskakuje to panu, że człowiek, pana, że człowiek o poglądach antysemickich, prorosyjskich, antyukraińskich, opowiadających bzdury o Judeopolonii i o Ukrainpolu, ma ponad pięć procent poparcia wśród Polaków?
Ale mimo tych ekscesów raczej należał do grupy tych bardziej szanowanych dziennikarzy, a już na pewno był na zupełnie innym poziomie niż Schnepf albo Biedrzycka, Ale po tym, co zrobił ostatnio, bardzo mocno się do nich zbliżył. Pewnie sytuacja mająca obecnie miejsce na naszej granicy nie jest wam obca. Zresztą opowiadałam już wam o tym, co tam się dzieje. Nasze kochane uśmiechnięte władze nie tylko nie za bardzo starają się, żeby w Polsce żyło się lepiej, ale za to robią wszystko, aby z każdym miesiącem było coraz gorzej. Obecnie jesteśmy jednym z najbezpieczniejszych krajów w całej Europie, ale taki stan rzeczy może niedługo bezpowrotnie zniknąć. A to wszystko za sprawą polityki naszych władz, które z jakiegoś powodu przymykały oczy na to, co się dzieje na naszej granicy z Niemcami. Nasze własne służby, które powinny nas chronić przed ludźmi chcącymi nielegalnie dostać się na teren naszego państwa, zamiast spełniać swoją pracę, dostały rozkaz, żeby im pomagać i zwozić ich do Polski niczym jakąś taksówką czy innym boltem. Nikogo chyba nie dziwi, że dużej części Polaków się to nie podoba, przez co organicznie zaczęły tworzyć się obywatelskie grupy, mające na celu obronę naszych granic. Największą popularność zyskał Ruch Obrony Granic powołany przez Roberta Bąkiewicza, który nie patyczkuje się z brunatnymi przybyszami oraz nie szczędzi gorzkich słów prawdy w kierunku Straży Granicznej.
Z jakim prawem krajowym? Że Niemcy wam podsyłają, a wy robicie tutaj za taksówki? Macie honor chociaż? Macie honor? Ile macie tego honoru w sobie? No ile macie honoru? Ile macie honoru? Nie. Dopiero, dopiero się rozkręcę.
Niestety nie wszyscy rozumieją, że jeśli nasz własny rząd nie potrafi zapewnić nam bezpieczeństwa, to powinniśmy wziąć sprawy w własne ręce. Jedną z takich osób jest pan Terlikowski, który jest oburzony tym, że Polacy chcą być bezpieczni.
Polsce w tym zakresie.
Może trzeba po prostu wyprowadzić policję, skuć panów z granicy, z ruchu obrony granic i wywieźć ich po prostu. To znaczy, to nie jest normalna sytuacja, w której oni robią to, co robią. I użycie siły jest w tym momencie jak najbardziej uprawnione.
Polic, po, policja w tej sprawie będzie na pewno działać.
Powinni to na studiach dziennikarskich pokazywać jako przestrogę, jak nie zepsuć sobie całej reputacji w jeden dzień. Niestety prawdopodobnie widzimy narodziny nowej gwiazdy dziennikarstwa na poziomie naszych ulubienic z T V P. Podejrzewam nawet, że po tej wypowiedzi oferta pracy w naszej państwowej telewizji jest już w drodze. Jest to kolejny dowód na to, że coś takiego jak dobre dziennikarstwo jest na wyginięciu, a obecnie liczy się tylko promowanie swoich poglądów. Na szczęście nie wszyscy nasi politycy mają w głębokim poważaniu nasze bezpieczeństwo i nie udają, że na granicy wcale nie dzieje się nic złego. Są też tacy, którzy mają ambicje, żeby nam pomagać. Jednym z tych polityków jest Krzysztof Bosak, który zdecydował się osobiście pojechać na granicę, aby przeprowadzić interwencję. Podczas niej zdecydował się spotkać z przedstawicielami Straży Granicznej i zadać im kilka pytań.
Jesteśmy po dwugodzinnym spotkaniu w placówce Straży Granicznej, gdzie rozmawialiśmy z komendantem. Na część pytań uzyskaliśmy odpowiedź, całkiem wiele. Wydaje mi się, że komendanci nie spodziewali się, że będziemy mieli tyle pytań i chcieli tyle czasu poświęcić.
Najbardziej fundamentalne pytanie, na które nie dostaliśmy odpowiedzi, to jest, ilu imigrantów z Niemiec jest przekazywanych przez stronę niemiecką do strony polskiej. Nie rozumiem, jak po tylu dniach trwania tego niepokoju, konfliktu społecznego można takiej informacji nie przekazać opinii publicznej. Dziękujemy bardzo za cierpliwość. Jesteśmy po długim spotkaniu z komendantem. W mojej ocenie jest to nieprzypadkowe. Odniosłem wrażenie, że po prostu funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy z nami rozmawiali, nie mieli zielonego światła z góry, żeby taką informację nam przekazać. Znaczna część tych nielegalnych imigrantów po wystawieniu im decyzji o tym, że mają opuścić kraj, jest puszczana wolno.
Pozdrawiamy, panie marszałku!
Niektórzy z nich dostają dyspozycję, że mają się stawić w placówce Straży Granicznej, pokazać tam raz na tydzień. Jak dzisiaj usłyszeliśmy, nie wykonują tego obowiązku, co nie jest dla nas żadnym <laughs> zaskoczeniem. No przecież nie po to tu nielegalnie migrują, żeby wykonywać polecenia Straży Granicznej.
Ku zaskoczeniu nikogo okazuje się, że nasze władze nie potrafią sobie poradzić i mimo zapewnień, że wszystko jest w porządku i jesteśmy bezpieczni, okazuje się, że ci ludzie rzeczywiście są tak po prostu wypuszczani, jakby nigdy nic. Niestety, kiedy taka osoba już dostanie się do naszego państwa, to szanse na pozbycie się jej są minimalne. Żaden z nich tak po prostu nie uzna, że nie podoba mu się w Europie i nie wróci tam, skąd pochodzi. Jesteśmy skazani na obecność w Polsce każdego imigranta, który już się do nas dostał. Bardzo możliwe, że w najbliższym czasie nasze ulice zaczną znacznie przypominać to, co obecnie możemy oglądać w Berlinie albo w Paryżu.
Irgendwie haben die hier in Neukölln keine Ahnung, Müll wegzubringen? Die lagern hier alles davor, obwohl die Tonnen.
Ale wtedy przynajmniej będziemy mogli się chwalić, że jesteśmy tak samo postępowi jak nasi zachodni sąsiedzi. No i może macie rację, to całe bezpieczeństwo może rzeczywiście jest przeżytkiem. Co sądzicie o słowach Terlikowskiego? Uważacie, że jest on dobrym dziennikarzem? Spodziewaliście się, że jest w stanie powiedzieć coś takiego? Dobrze, że Bosak pojechał na granicę? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A to Ciekawe. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie oblany szlaufem w drodze do domu albo nawet przy biurku, kiedy będzie siedział w pracy. Ja bym nie ryzykowała i strzeliła już tego lajka. Do następnego. Siemanko.